Cześć, witajcie. Kilka dni temu napisał do mnie kursant, który na bazie naszego szkolenia online na swojej działce w garażyku jakimś zainstalował sobie mały system alarmowy. Napisał, bo dostał telefon od wykonawcy budynku, że za kilka dni zaczynają budowę i zwiezie on trochę sprzętu, takiego jak betoniarka, krajzega, wiadomo co tam na budowie niezbędne. Zapytał, czy byłaby możliwość jakiegoś zabezpieczenia placu budowy, bo przyczepy z całym Majdanem nie chce ciągać za sobą codziennie. Z drugiej strony chęć i wola jest, tylko jak to zrobić, nie wydając na to miliony? I bez opowieści, ile to musiałoby kosztować, jakby zastosować bariery podczerwieni, czujki na słupkach, czy jeszcze inne rozwiązania, które nie dość, że drogie, to w szczerym polu zrobiłyby więcej złego niż dobrego. Działka to taka typowa działka czterdzieści pięć na trzydzieści sześć metrów. Z trzech stron ogrodzona najpopularniejszymi dzisiaj chyba panelami, takimi no, metalowymi z siatki. Siatka z me-, no wiadomo o co chodzi. A front na razie jako tymczasowy zwykłą siatką. Ustaliliśmy, że zabezpieczamy tak, żeby nikt nie wyciągnął przyczepy czy betoniarki. To nie chodzi o to, że przeskoczy, yy, czy, czy po prostu zginie młotek jakiś. Chodzi o to, żeby te, te cenniejsze rzeczy w jakikolwiek sto-, sposób zabezpieczyć. Poleciłem kursantowi lecieć do elektrycznego i kupić jakiś najtańszy przewód, przynajmniej czterożyłowy. Natomiast z racji tego, że pan pracuje przy instalacjach pożarowych i automat-, jakichś systemów automatyki, w jego zasobach były jakieś tam przewody, jak się później okazało, nawet du-, z dużo lepszą izolacją niż te, które pewnie kupiłby w sklepie elektrycznym. Więc przeplótł przewody przez oczka siatki tak na sztywno. Jedne końce wprowadził do centrali i podłączył pod wejście, a drugie, drugie końce tych przewodów za pomocą jakiejś złączki, nawet w sumie nie pytałem jakiej, na bramie zrobił po prostu zamykanie obwodu. I w ten sposób blisko dwieście metrów przewodu działa na zasadzie podobnej do kontaktronu. Zabezpieczenie może i prowizoryczne, ale na czas budowy skuteczne. I w tym przypadku można powiedzieć bezkosztowe. I teraz jaki kabel i jakie złączki? Jeśli to na niedługi okres, to zwykły przewód alarmowy najtańszy spokojnie da radę. Jeśli to na trochę dłużej, to warto dopłacić do, do takiej izolacji odpornej na warunki atmosferyczne, takiej grubszej i zazwyczaj w kolorze czarnym. To samo dotyczy, jeśli wybierzemy skrętkę komputerową. Ja tutaj mam dwa kartony po trzysta pięć metrów, czyli no, sześćset metrów powiedzmy, zwykłej skrętki piątej kategorii. To niech będzie nasza centrala, a na bramie założymy wtyczkę.
Może to być taka wtyczka zasilająca, może to być B N C i beczka do spinania. Może to być zakończone R J i gniazdkiem. Pełna dowolność. Jak obwód spięty, linia zamknięta. Jak wtyczka rozpięta, linia otwarta. Jeśli system byłby uzbrojony, mamy alarm. Linia typowo N C. Ale jeśli komuś również zależy na informacji, czy to zwykłe otwarcie, czy ktoś po prostu przeciął przewód i coś kombinuje, to nie ma problemu, aby gdziekolwiek w obwodzie dołożyć rezystory parametryczne i zrobić linię jako dwa L N C. I oczywiście nie ma co porównywać tego rozwiązania do wspomnianych barier podczerwieni, ale jakieś tam jest. A na początku budowy wydanie kilku czy kilkunastu tysięcy, jak w tym przypadku porównując do zera, samo mówi za siebie. A jeśli chcesz więcej takich informacji, obserwuj kanał i zaglądaj na naszą platformę system myślnik alarmowy kropka online. Cześć!